Konfrontacje zespołów tanecznych. Konfrontacje mają na celu spotkanie zespołów, wymianę doświadczeń. Do tej pory organizowaliśmy powiew w ośrodku mosirowskim na dużej hali. Mieliśmy około 1000 wykonawców. Może termin w tym roku nie jest najlepszy, bo to końcówka roku, blisko wakacje. W mózgach może plaża, może góry. Ale mamy 22 zespoły, świetny poziom, wspaniałe dzieciaki. Mam nadzieję, że festiwal będzie się rozwijał, w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej.
Ja jestem tutaj po raz pierwszy. Przyjechaliśmy, bo chcemy po prostu zatańczyć i zobaczyć, pokazać, co umiemy.
Jesteśmy z Mielca, z grupy Teatru Tańca, ale to nic. No i tańczyliśmy układ pod tytułem Nie do wiary. I w Tarnobrzegu jesteśmy po raz drugi. Za pierwszym razem nie udało nam się niestety nic wygrać.
Mamy nadzieję, że tym razem oczywiście coś wygramy.
Mamy nadzieję, że coś zajmiemy, że nam się uda, a jeśli nie, no to <laughs> trudno, ale mamy nadzieję, że tak.
Cóż, cieszymy się bardzo, że do Tarnobrzega chcą przyjeżdżać zespoły z całej Polski, nawet z Białegostoku, z Rzeszowa, z Jędrzejowa, Sandomierza. Festiwal cieszy się powodzeniem, może tak jak wspomniałem, może w tym roku wyjątkowo jest tych grup mniej, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku z całej Polski będą przyjeżdżać, a potem z Europy, ze świata. Mieliśmy 2 lata temu wicemistrzów Europy. W tej chwili wszyscy są mistrzami. Każdy zespół to mistrz. Mamy 22 nagrody, 22 zwycięstwa, 22 wspaniałe zespoły. Cieszymy się z tego bardzo. To chyba w tym wszystkim nie chodzi o ocenę jurorów, chodzi o spotkanie tych dzieciaków. Ocena jest pojęciem względnym. Taniec jest sztuką wolności i jeśli wyzwolimy się z zasad oceniania, to okaże się, że każdy człowiek może stworzyć własną kategorię, bo każdy z nas się rusza, każdy z nas tańczy. Nawet jeśli wydaje mu się, że nie tańczy, to tańczy, bo się porusza. To jest już taniec. W każdym z nas jest ukryta jakaś cząstka tej wewnętrznej potrzeby tanecznej. Dlatego ocenę pozostawiam jurorom, ale ja oceniam wszystkich na wielki, wielki sukces. Każdy zespół wygrał.